Cześć! W poprzednim filmie przedstawiliśmy urządzenie INVENTO S110 do obsługi klimatyzacji w samochodach osobowych. Dziś chcę pokazać Wam nieco bardziej zaawansowane urządzenie INVENTO S120. Urządzenie INVENTO S120 posiada 7-calowy dotykowy ekran oraz dwa tryby pracy, w pełni automatyczny oraz manualny. Maszyna posiada drukarkę do drukowania raportów z obsługi pojazdów. Na stacji znajdują się też dwa sloty na kartę SD. Pierwsza służy do aktualizacji bazy danych, drugi do aktualizacji softu. Stacja posiada trzy butelki na olej, na zużyty oraz POE i PAK. Przy butelkach znajdują się wagi elektroniczne i również na podstawie tych wag podawany jest olej, czyli tyle samo, ile urządzenie pobrało, tyle samo podaje. Węże serwisowe mają długość 2,5 metra oraz znajdują się parkingi, aby węże nie brudziły się i nie uszkadzały. Po włączeniu stacji w pierwszej kolejności wybieramy olej, na którym będziemy pracować. I w menu głównym mamy przede wszystkim opcję włączenia trybu automatycznego, ręcznego, konserwacji, czyli wymiany filtra czy oleju w pompie próżniowej, dodatkowe funkcje, czyli między innymi baza danych oraz inne ustawienia, czyli informacje o naszym warsztacie, czy też zmiana języka, ustawienie odpowiedniego czasu. W trybie automatycznym mamy dwie opcje pracy. Możemy wpisać własne ustawienia, czyli czas próżni i ilość czynnika, którą będziemy chcieli napełnić, lub możemy wybrać pojazd z bazy danych i importować dane o konkretnej marce i modelu pojazdu. W trybie ręcznym, tak samo jak w urządzeniu S110, możemy wybrać każdy z elementów oddzielnie. Bardzo dużą zaletą tej stacji jest rozbudowana baza danych, w której znajdziemy bardzo wiele pojazdów. Po wyborze konkretnego, którego szukamy, możemy znaleźć tutaj informacje o ilości czynnika, typie czynnika, a także o rodzaju oleju.